Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, no i jest to drugi odcinek z takich quizów fifowych. Yy, generalnie teraz zmieniłem stronkę, yy, ponieważ ta ma troszkę większe możliwości i quiz będzie troszkę inny, ale spokojnie do tamtych quizów, do tego quizu, który był kiedyś, nie wiem, czy ktoś pamięta, miniaturka z Messim, yy, tam trzeba było po prostu odgadnąć zawodnika po jego narodowościach yy, i tak dalej. Więc dzisiaj stronka trochę inna, jak widzicie, mm, mamy stronkę, znaczy mamy tryb Where Were Ja, czyli gdzie byłem w sumie, yy, tak po polsku. <laughs> I tak, jak widzicie, mamy senior kariery, czyli seniorska kariera, seniorska kariera danego zawodnika. No i mamy, że w dwa tysiące jedenastym, dwa tysiące trzynastym roku grał w Baskonii, gdzie miał trzydzieści jeden spotkań i miał zero bramek. Więc wnioskuję, że to jest Włoch, który jest nie jakoś mega stary i jest prawdopodobnie obrońcą albo coś w tym stylu. I na myśl mi przychodzi w sumie nikt. Nie, ale poczekajcie. Dobra, zaczniemy, zaczniemy powoli Mancini. To nie będzie Mancini, ale okej, nic nie trafiłem. Czyli to, aha, Baskonia, bez kitu, Bask, bez kitu. Dobra, no to Inigo Martinez. Zobaczmy. Przeszedł do Ponferradiny na wypożyczenie. Yy, kurde, nie wiem. Kurczę, szczerze nie mam pojęcia. Yy, no może Berenguer, nie wiem. Do Realu Valladolid poszedł. Guardiola jest taki piłkarz, Sergi Guardiola. Wrócił do Atletico Bilbao. Kurde, widzowie, ciężki klub się trafił. Ciężki klub się trafił. Yy, Athletic Bilbao totalnie gość nie strzela bramek, chyba że jest to bramkarz po prostu. Unai Simon? Nie, Unai Simon jest za ten, za młody, dużo za młody. Yy, no Muniain? Nie, no Muniain to nie jest Muniain. Musiałby mieć gole jakieś. Średnio kojarzę obrońców yy, Atletico Bilbao. Nie ukrywam. Yy, więc, ale tutaj, kurczę, no to musi być na pewno obrońca. No tyle wiem, tylko że nie do końca yy, kojarzę składzik yy, Atletico Bilbao. Dobra, no strzelmy tego Muniaina, mimo że to nie jest Muniain. Albo dajmy Munoza jakiegoś. Chelsea. Aha, to czekajcie. Kepa? Poczekajcie, zawodnik, który z Atletico Bilbao przeszedł do Chelsea, to jest Kepa. Ale że Kepa... Czemu ja nie dałem bramkarza? Aha, no ale Kepa nie jest za... W sumie wiek by się zgadzał. Kepa. Tak jest, dobra. <laughs> Trafiliśmy Kepę. Yy, no w ostatniej możliwości, w sensie w, jako już jako ostatni, w ostatnim no po prostu momencie, bo dalej już się nie dało zgadywać, to był nasz ostatni głos. No i co? Lecimy dalej.
Bordeaux B. Zawodnik, który grał w Bordeaux, to Malcolm. Na przykład. Nie ma Malcolma. Okej, ktoś inny. Kto grał w Bordeaux? Jakiś talent francuski, który grał w Bordeaux. Yy, w miarę ofensywnie grający. Kurczę, nie wiem, Doku nie grał, bo on grał w Belgii wcześniej. Bordeaux, no mam... Wiem, że ktoś grał, ale nie wiem kto. Yy, kurde. Nie wiem, Nkunku może... To nie jest Nkunku, ale... No to właśnie, jak nie jest Nkunku, no po co strzelać? Kurde, jest jakiś młodziak, to ma trzy gole. Yy, no właśnie, a ten... Yy, jest jak on miał? Do Realu przeszedł, kurde. Yy, Tchouaméni, o właśnie, Tchouaméni, czy on nie grał wcześniej przed Monaco? No i tak jest, no trafiony, idealnie ustrzelony. No tutaj już, tutaj myślę, że mógłbym... Dobra, nie wiedziałbym, ale mm, podejrzewałbym, ale to już był pewniak, nie? To już był pewniak, także trafiony Tchouaméni, Aurelien, Tchouaméni, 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 ta, Tchouaméni, no. Choroja, Oroja właściwie, nie wiem, jakiś hiszpański, meksykański, kurde, nie wiem, może Corona. I stres, ojojoj, nie mam pojęcia, co to są w ogóle za narodowości. To było około dziesięć lat temu, czyli to jest pewnie, hmm, ciężki, ciężki się trafił. Yy, Choroja i Istres. Nie mam pojęcia w ogóle, co to są za państwa. To mi idzie jakiś, nie no, Chicharito to za, za, za późno już. Yy, bo to mi jakoś meksykańska zalatuje. To nawet nie jest, no dobra, no ale może Hiszpania jednak? Czekaj, no, czekajcie. Kurde. Meksykanin, kto jest w Meksyku? No nie wiem, dobra. No właśnie, Alex Telles może? Red Bull Salzburg, siedemnaście bramek tam strzelił. Dobra, dwa zespoły, czyli to będzie tak, Southampton i Liverpool. Bo chyba Mane we Francji nie był. Coś mi się kojarzy, że mógł być we Francji. Nie, a, Lips Keita, okej, proste. Keita, bingo. Mamy Nabiego Keitę. To był bardzo dobry strzał z Liverpoolem, bo Liverpool lubi ściągać zawodników z R B. Tak, dobra, lecimy dalej. Danubio, nie no, ale to zobaczcie, to już są dawne lata, może to będzie Chicharito, ale w sumie czy to może być Chicharito? Nie może być Chicharito. Jak on miał na nazwisko? Hernandez, nie? A może ten Hernandez, nie wiem. Palermo, okej. Dybala? Dużo bramek? Nie jest to Paulo Dybala. Na wypożyczenie na Napoli. Cavani. Mamy, mamy Cavaniego. Dobrze, dobrze. To już na tym poziomie już dało się strzelić. Yy, ale dobrze, szybciutko. Lecimy dalej. Lille B. No to dawno to było. Ale spróbujmy. Yy, jak on miał? Pepe. O, Pepe. Nie jest to Pepe. Grał bardzo dużo w Lille. Kurde, grał bardzo... Wychowanek Lille. Hazard. Ten Hazard. Tak jest, Eden Hazard, ale passa, ale passa, ale to było łatwe, to było dosyć łatwe. Yy, Atletico Paranaense, yy, bardzo dawno, kurde, nie wiem.
Neymar to nie jest, bo grał w Santos. Ronaldinho też to nie jest, bo to już jest za późno na niego. Brazylijczyk. Nie wiem, kurczę, strzelam. William. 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 Nie ma go, tego z Chelsea. Yy, no to Brazylijczyk inny. Kurczę. Może Oscar. Nie, nie ma Oscara. Hmm. Nie wiem, kto, kto to może być, bo to musi być jakiś taki wiek dosyć starszy. Yy, Thiago Silva może? Nie, ale gra w Premier League, przeszedł do Szacht-, Szachtara Donieck, to jest Fred. Ale on ma dwa kluby tutaj jeszcze, to nie jest Fred. A może, dobra, może był gdzieś jeszcze na wypożyczeniu, zobaczmy. Fred. Manchester City, Fernandinho. Fernandinho. Tak jest, dobra, mamy to. Yy, mamy to. Cofamy się. Jak widzicie, tu mamy yy, ponumerowane, ile jest tych, tych, więc jeszcze na sporo odcinków będzie, jeżeli wam się spodoba oczywiście. dwa tysiące szesnaście dziewiętnaście Milan, yy, czyli to może być wychowanek Milanu. Yy, wychowankowie Milanu. No jest Maldini, Donnarumma oczywiście. Dwa gole tylko, więc to może być jakiś boczny obrońca. A czy to nie jest Romagnoli? On chyba grał wcześniej gdzieś, ale dobra, zobaczymy. Sassuolo wypożyczenie. Kurde, nie przychodzi mi na myśl totalnie, kto to może być. Sassuolo. Eee, I to jest jakiś młody zawodnik, bo dopiero zobaczcie dwa tysiące szesnaście dziewiętnaście, ale on grał w tym Milanie. Czyli to musi być zawodnik, który... A ten? Yy, Kalulu? Przecież to za wcześnie na niego. Za wcześnie na Kalulu. Sassuolo. Sassuolo. Nie wiem, kurczę, nie znam zawodników Sassuolo do końca. Yy, to musi być wychowanek Milanu. Sassuolo, kurde. No i to obecnie gra w Sassuolo prawdopodobnie, albo grał do poprzedniego sezonu, do poprzedniego sezonu, a Scamacca może jakiś? Że to za mało goli, no bez sensu. To, to nie jest napastnik. Kurde, nie wiem, no jakiś... Hmm. Nie wiem, ja nie znam w ogóle zawodników, może mi się coś trafi z Sassuolo. Ej, a ten? Yy, kurde, ten skrzydłowy. Berardi, o. Ale to też jest Berard. To jest za mało bramek. No właśnie. Juventus na wypożyczenie i obecnie gra zawodnik, który jest wypożyczony z Sassuolo z Juventusu, Perin. Nie, ale Perin to nie jest wypożyczenie. Też może? Ale to bramek. Bestia. Perin. <laughs> Perin z tyloma bramkami. Włoch, znaczy zawodnik Sassuolo wypożyczony do Juventusu. Jakiś Darmian, kurde, nie, no Darmian nie, nie Darmian, a ten. Yy, był tam jakiś obrońca boczny. Kurde. A Bernardeschi? Nie, no Bernardeschi gra w Fiorentinie. To, a to nie jest ten De Sciglio? No właśnie. Tak, nie? Kurde. Locatelli, no tak! To idealnie by się zgadzało, kurde! Takie proste! Ale widzicie, no to jest właśnie zaćmienie, kurde. Ale fajna, mi się podoba już ta gra.
Groningen, yy, chciałem powiedzieć Robben, ale to za wcześnie. Groningen, no nie wiem, no, jakiś Holender, no to może De Jong, może grał tam, czyż to za, za wcześnie. Yy, Holender, yy, Tadić to jest, ale może Tadić miał gdzieś przygodę? A, nie, Tadicia w ogóle nie ma. Yy, no to może, nie wiem, Ziyech, no może gdzieś tam grał wcześniej tam. Premier League, grał w Celticu, dobra, Van Dijk. Proste, proste. Yy, Jezu, jak on był bramkostrzelny, zwróćcie uwagę na to, środkowy obrońca i naprawdę dużo bramek w każdym z klubów. Tego nawet nie wiedziałem. Eee, Sion, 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 napastnik prawdopodobnie, może Embolo tam grał? On grał w Bazylei, ale może wcześniej Sion. Lipsk, yy, osiemnaście dwadzieścia. Lipsk. Nieudany prawdopodobnie, albo może zmienił pozycję. Nieudany transfer w sensie. Lipsk, może jakiś Sabitzer? Nie, on nie gra w Bundeslidze już. Poszedł do Herthy z Lipska. Ty, Kunia. Ale czy Kunia grał w Sion? Kunia grał w Lipsku, Kunia grał w Hercie. Bramki się zgadzają. No to musi być Kunia. To jest Kunia. Kunia grał w Sion? To mi totalnie nie pasuje, no ale skoro grał, to grał, nie dyskutuję. Dobra, widzowie, ostatnie, ostatnie podejście, chyba że szybko pójdzie. Kimmich. Nie jest to Kimmich. Bundesliga, Schüle. Poszedł na wypożyczenie, wiem, Götze. To nie jest Götze. Hummels? To musi być Hummels. Tak jest, Mats Hummels, dobra. To zróbmy sobie jeszcze jedno, yy, jeszcze jedno, dobra. No widzowie, no co mam powiedzieć? Neymar, Neymar Junior, yy, bardzo, to było proste, no bo Santos i tyle bramek, trzy kluby, to musiał być Neymar, yy, nie ma chyba innej opcji. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, jeżeli tak, no to dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu quizów. Fajnie to się nagrywa, pewnie nie jest to najbardziej ambitniejsza, najbardziej ambitna rzecz, jaką można robić, ale mi się to fajnie gra, mam nadzieję, że wam się fajnie ogląda, także siema.